Poniższy opis dotyczy filmu z rozbudowy Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego dla Dzieci w Ameryce, realizowanej dzięki funduszom europejskim. Na początku widać serię ujęć przyrody, las, jezioro, kwiaty. W kolejnym ujęciu duża tablica z napisem Ameryka, Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny dla Dzieci w Ameryce, a w tle fasada szpitala. Potem kobieta wkładająca dziecku okulary i spacerująca z niepełnosprawnym dzieckiem po korytarzu. Kolejna scena przedstawia ujęcia z kąpieli rehabilitowanych dzieci w wannach z hydromasażem. Następna z sali do ćwiczeń.
Tu jest miejsce takie uzdrawiające, naprawdę. Na początku było nam bardzo trudno się trochę tu odnaleźć w tym wszystkim, no bo nie wiedzieliśmy za bardzo, gdzie chodzić na terapię. To też nie było problemu, bo jak zeszliśmy na korytarz, to już wszyscy terapeuci nas wołali i jakby czuję się takie wsparcie.
Przed nami ujęcie rehabilitowanego dziecka kroczącego w egzoszkielecie. Potem ćwiczenia rąk na rowerku z monitorem. Później seria migawek z różnych ćwiczeń rehabilitacyjnych. Następnie obrazki z sali sensorycznej oraz spacer po parku i masaż dziecka. Później ujęcia z drona, parkowej alejki, jeziora i flag z napisem Witamy Ameryka. Po tym na ekranie pojawia się niebieska plansza z żółtym znakiem hashtag i napisem Fundusze na zmiany.
Pierwsze moje takie zdanie, nawet na korytarzu, jak tak z mężem szliśmy, że to tak nowocześnie wszystko wygląda. To jest taki wysoki standard. I to wszystko dzięki funduszom europejskim. To nie wygląda na szpital, tylko praktycznie jak jakiś prywatny ośrodek. Jednak Ameryka. <laughs>